Nadciśnienie tętnicze może wynikać nie tylko z uwarunkowań genetycznych czy niewłaściwej diety. O wahaniach hormonów mówi dr Piotr Gryglas.
Na przykład wahania hormonów płciowych mogą wywoływać skoki ciśnienia tętniczego, nadciśnienie tętnicze. Także dysfunkcja, czyli nieprawidłowa funkcja tarczycy. I tu już mówię specjalnie dysfunkcja, ponieważ zarówno nadczynność, jak i niedoczynność tarczycy w początkowym okresie może dawać zwyżki ciśnienia i to do bardzo wysokich wartości. Dlatego też tutaj możemy też podać przykład nadciśnienia wtórnego, hormonalnego, w zależności od choroby tarczycy. Także są guzy przysadki mózgowej, czy też cechy nadczynności tej przysadki mózgowej, które mogą być związane z nieprawidłowym ciśnieniem tętniczym. I tu również należy przeprowadzić odpowiednią diagnostykę, postawić rozpoznanie i usunąć przyczynę nadciśnienia tętniczego, tak zwanego wtórnego. Tylko że, tak jak powiedziałem na początku, jest to bardzo rzadka przyczyna, dotyczy od 5 do 6% pacjentów w populacji hipertensyjnej, czyli w populacji wszystkich ludzi z nadciśnieniem tętniczym.